Cześć, witam serdecznie. Moi drodzy, myślę, że każdy, kto interesował się motoryzacją w latach 80. czy 90., ma w swoich wspomnieniach taką szczególną szufladkę dla tego samochodu. Opel Kadett. I ja akurat wracając myślami w tamte czasy, przypominam sobie, jak jeździłem tym samochodem po niemieckich autostradach. To było pierwsze auto, którym wjechałem właśnie na Autobahn. I tamten był szybki, bo czerwony. Dzisiaj samochód jest w innym kolorze, ale też ma swoje zalety, o których opowie Wam Sebastian. Powiem tylko, że za chwilę pewnie usłyszymy fantastyczną dykcję, dlatego że Sebastian przyjechał do nas ze Szczebrzeszyna, więc za każdym razem, żeby się przedstawić i powiedzieć, skąd jest, musi naprawdę się postarać. Zobaczymy. Zapraszam.
Cześć, jestem Sebastian, przyjechałem do Was ze Szczebrzeszyna. Zachar podniósł mi tym poprzeczkę, bo teraz muszę jakoś starać się lepiej mówić, ale myślę, że będzie dobrze. Przyjechałem Oplem Kadettem 1.6 z 88. Samochód mam od roku, kupiłem go za Bolesławcem. Ma na liczniku niecałe 72 tysiące przebiegu. Jest to jego oryginalny przebieg, bo samochód zajął komornik komuś w Niemczech. Potem go ktoś ściągnął do Polski, tak jak mówiłem, odkupiłem go rok temu. A teraz pytanie, dlaczego ja kupiłem takiego starego grata? A więc mój tata miał kiedyś takiego, co prawda w dieslu i w kombi. 12 lat temu to zezłomowaliśmy, ale od kiedy pamiętam właśnie to był u nas w rodzinie. Było coś takiego. Woził, nie poddawał się, często, często całą paletę, no nie, cegieł czy czegoś. Wytrzymały bardzo samochód i tak ze wspomnień. Na przykład mój tata potrafił mnie usypiać, jeżdżąc dookoła osiedla właśnie w Oplu z taką samą tapicerką w środku i tak z sentymentu po prostu.
Moi drodzy, partnerem dzisiejszego odcinka jest Surfshark VPN, czyli sposób na bezkompromisowe bezpieczeństwo w sieci. Jest to aplikacja na każdą platformę, od Windowsa do Maca czy Androida, a po jej uruchomieniu Twoje dane stają się niewidoczne dla hakerów na, i tu uwaga, na każdym urządzeniu, na którym ją zainstalujesz. A w ramach jednej subskrypcji możesz to zrobić na nieograniczonej liczbie urządzeń i swoich, i swoich bliskich. W ten sposób może ona chronić każdego, komu Ty ufasz. Warto używać jej zarówno w domu, jak i na telefonie, na przykład na publicznym Wi-Fi. Pozwala ona też wirtualnie klikać niemal z dowolnego miejsca na ziemi, a Surfshark ma serwery w 65 krajach. No i w ten sposób obchodzić ograniczenia regionalne, oglądać seriale niedostępne w Twoim kraju, czy też bukować taniej bilety na samolot.
Przede wszystkim jednak chodzi o bezpieczeństwo, czyli dostęp do kont bankowych czy kart kredytowych nie wpadnie w ręce hakerów, ale też nikt nie będzie już podglądał, czego Ty szukasz w internecie. Dzisiaj z okazji Black Friday rabat 83% plus na hasło Zachar OFF dostajesz aż 4 miesiące gratis, a do tego 30-dniowa gwarancja zwrotu pieniędzy. Link w opisie. Zapraszam. Czy budżet, który był potrzebny do zakupu takiego no, dosyć wyjątkowego egzemplarza, bądź co bądź, bo ja tutaj chyba muszę to dodać do kamery. Ledwo Sebastian wjechał do parku, zatrzymało się tutaj parę osób i zaczęło pytać, ale skąd takie ładne auto, ale jakim cudem, opowiadaj. I generalnie auto wzbudziło większe zainteresowanie niż niejedna fura za grube pieniądze, naprawdę.
No coś takiego to tak koło 2000 euro trzeba dać minimum.
Bo to nie jest zwykły samochód, to jest wyjątkowy samochód z racji tego, że jest zachowany w dobrym stanie, no i ma wyjątkowo niski przebieg, prawda?
Z racji tego właśnie, że nie był malowany i nie był spawany. Poza jednym nadkolem, ale to była obcierka parkingowa, więc stan jest naprawdę dobry. Szukałem go, można powiedzieć, przez rok, żeby kupić coś takiego, co już w miarę jedzie, żeby było minimum 1,6 i żeby było takie względnie zadbane. Ładny środek, zadbany blacharsko, żeby był ewentualnie do małych poprawek, nie do całkowitej odbudowy. No i się to trafiło na Facebooku, nigdzie więcej nie było wystawione. I szybka decyzja, pojechaliśmy i jest.
Czy ten samochód wymaga co chwilę zaglądania pod maskę, czy po prostu sobie jeździ?
Szczerze mówiąc, to trzeba zaglądać pod maskę, no bo to wszystko jest stare, 32-letnie w tej chwili. Elementy gumowe to co prawda nie są jeszcze wypracowane, ale w bardzo szybkim tempie się zużywają, ponieważ już są, szczerze mówiąc, dosyć takie sztywne. Ale mechanicznie, jeśli chodzi o cały silnik, to wszystko jest w porządku. Ewentualnie jakieś uszczelki, uszczelnienia powymieniać, ale to się wymienia raz na, szczerze mówiąc, dłuższy czas i wszystko jeździ. Jest to 1.6 na monowtrysku, wersja z katalizatorem. Pali to tak w cyklu mieszanym tak do 6,5 litra, 6,7. Na trasie do 140, 5,8, 5,9 potrafi zejść bez żadnego problemu. No, powyżej tych prędkości to już swoje pali, jak wiadomo, opory powietrza wzrastają. Z częściami, no, różnie, różnie bywa, aczkolwiek uszczelki na przykład wtrysku pasują od Poloneza na monowtrysku, bo to z tego, co się dowiedziałem, to ten sam wtrysk. Tak samo na przykład silniczek krokowy bez żadnego problemu.
Ma to 75 koni, 125 Nm, ale jak na tą wagę, niecałe 900 kg, to szczerze mówiąc to w miarę jedzie. Mierzyłem go to tak okolica 12 sekund do setki, więc nie jest jeszcze źle. Nic go też nie obciąża, bo tu ani nie ma wspomagania, klimatyzacji tym bardziej. To szczerze mówiąc czysta moc, prawda? Z częściami, szczerze mówiąc części kosztują grosze, bo to samo jest co Nexia, Lanos, to dalej jest wszystko dostępne, Astra 1, bez żadnego problemu w każdym sklepie motoryzacyjnym wszystko jest. Zresztą akumulator, który tutaj widzimy, to jest po prostu czysty przypadek, żeby odpalił, to wziąłem jakikolwiek leżał po dieslu w domu, naładowałem i jest. Za to kręci jak szalony, prawdę mówiąc. To jakby ktoś pytał o akumulator, skąd taki wielki, przy takim małym silniczku, no to po prostu moja inwencja, przypadek. Ten co był, to po prostu się skończył, a ten leżał w garażu, to go wziąłem. Jak na razie jeździ. Diesla już nie potrafił odpalić, więc tu już dokończy swój żywot. Tak jak na zewnątrz widzicie, jest to wersja Miami, która szczerze mówiąc w środku nie charakteryzuje się niczym specjalnym, ale z zewnątrz poznacie ją po barwionych szybach, które przepuszczają mniej światła i fabrycznym szyberdachu. Na dzisiejsze czasy to jest golas, ale jak na lata 80. to tu szczerze mówiąc biedy nie było. Mało który samochód miał oryginalny szyberdach. To mamy komplet nawiewów, bo w kadecie mogło nie być tych bocznych. Bardzo dobre i wydajne ogrzewanie. Oryginalne mamy tutaj radio i wszystko w nim nawet działa, nawet łącznie z kaseciakiem. Zegarek. Tutaj mamy szczerze mówiąc zaślepki, ale tu mogły być grzane fotele w najbogatszej wersji. Przeciwmgielne tylne. Tutaj mogły być halogeny na przód. To jest tak dosyć praktycznie. Tu mamy półkę, tu mamy całkiem spory schowek, tutaj mamy też taką półeczkę. Teraz tu się smartfon, szczerze mówiąc, mieści. Kiedyś to nie wiem, na co to było. Po panelu regulacji temperatury od razu widać, z jakich lat jest ten samochód, ponieważ teraz to już takich suwaków nigdzie nie ma, a później w Nexii już to były pokrętła normalnie na podciśnieniach, a tu jeszcze jest na lince. Na koniec jeszcze dodam o wyposażeniu tej półki, o której mówiłem. Jest tutaj książka serwisowa do Opla. Polecam ją każdemu, który, szczerze mówiąc, no, ma taki jakiś starszy samochód, bo w każdej chwili tu się może coś, szczerze mówiąc, zepsuć na trasie. W samochodzie, który, szczerze mówiąc, więcej stoi jak jeździ, a ma no, większość rzeczy jeszcze oryginalnych, to nie wiadomo, co może w każdej chwili się przydarzyć. A tam wszystko jest zawarte, łącznie z momentami, nie wiem, dokręcania śrub głowicy. Czytam regularnie, posklejanych stron nie ma, jak widać. Przybrudzona jest, no ale to z częstego używania, no bo wiadomo, taki samochód.
Test dwumetrowca będzie krótki, dlatego że nie mam za wiele do ustawienia. Kierownica jest w jakim miejscu jest i koniec, nic z tym nie możemy zrobić. Fotel możemy przesunąć do przodu albo do tyłu i to powolutku już jest koniec ustawień. No mamy jeszcze pokrętło po prawej stronie, możemy ustawić kąt oparcia i tyle.
I co? I musimy się zmieścić. No, to dla mnie nie jest niespodzianka, bo tak jak mówiłem, jeździłem już kiedyś tym samochodem, nie należał do mnie, ale jeździłem. I w tamtym aucie też nie było możliwości regulacji fotela kierowcy na wysokość, a podobno w bogatszych wersjach taka możliwość była i jakoś się mieściłem. Ale teraz formalnie rzecz biorąc, spoglądając na ten samochód, no to mogę powiedzieć, no co, no jest kierownica dosyć duża i na kolanach, co ciekawe, taka dwuramienna kierownica, która no, moim zdaniem też całkiem ciekawie wygląda, ale mniejsza o to, nad głową mam 0 palców wolnej przestrzeni, jestem idealnie wpasowany pod sufitkę, ale po raz ostatni to podkreślę, mieszczę się. Z tyłu miejsca nad głową mi nie brakuje i to jest dobra wiadomość. Też jestem dokładnie pod podsufitką, ale garbić się nie muszę. Natomiast no, miejsca na kolana jest tyle, ile jest. Sami widzicie, siedzę sobie teraz wygodnie i komfortowo. Gdyby nie to, że fotel jeszcze nie jest do końca rozłożony. A teraz jeśli będziemy chcieli go rozłożyć, to oczywiście kolana lecą na prawą, na lewą stronę i w tej oto konfiguracji ja tutaj mogę podróżować. Co tu dużo mówić, samochód do wielkich nie należy. Z ciekawych rozwiązań chciałbym pokazać tutaj popielniczkę. Bardzo interesujące rozwiązanie. Nie widziałem takich, chyba nie siedziałem wówczas w kadecie z tyłu. I podłokietnik, nawet znalazło się takie miejsce na podłokietnik, oczywiście kompletnie twardy, więc mogłoby go to tutaj równie dobrze nie być. A to jest jeden z tych przypadków, kiedy dzięki cashback płacimy prawie o połowę mniej za ubezpieczenie samochodu. Popatrzcie, dzięki mubi.pl łamane przez Zachar dostajemy listę wszystkich ofert. Wybieramy najtańszą, 400 zł, a następnie po jej zakupie dzięki mubi.pl łamane przez Zachar otrzymujemy 150 zł cashback, czyli finalnie płacimy 250 zł. Jeśli też tak chcesz, zapraszam, link w opisie.
Czyli jak widzicie, jest to samochód rodzinny po prostu pełną gębą, że tak powiem. Po rozłożeniu kanapy mamy tu tyle miejsca, że możemy tu zmieścić, nie wiem, na przykład 4 tujki. Jak tutaj widzimy, miejsca po rozłożeniu kanapy jest pod dostatkiem, a te 390 litrów przed jej rozłożeniem to jest więcej niż Golf od dwóch generacji, czy na przykład więcej niż nowy Focus, więc kiedyś to naprawdę był pakowny samochód.
Czy to jest twoje pierwsze auto?
Tak. Połowę pieniędzy ja dałem, połowę mój tata. I tak go kupiliśmy jako taka zabawka w domu, prawdę mówiąc, ale
Czy ty ten samochód, tak się zastanawiam cały film, czy ty ten samochód traktujesz jako zwykłe wozidło do przemieszczania się, no bo chciałeś, potrzebowałeś samochodu, to sobie kupiłeś i tyle? Czy ty widzisz w nim jakiś taki pierwiastek wyjątkowości, takiego youngtimera, takiego auta, o które no, gdyby ktoś chciał kupić, no trzeba by było naprawdę powalczyć, bo stan jest rzeczywiście wyjątkowy. Czy ty go traktujesz po prostu jako wozidło?
Nie, bardziej coś w stylu Youngtimera. No, kiedy mam chęci, to nim jadę. Od wiosny do jesieni, bo w zimie to dwie zimy i po kadecie, prawdę mówiąc, były. Bo to gniło na potęgę. Dlatego 12 lat temu zniknęło z ulic, nie z powodu właśnie, z powodów usterek mechanicznych, tylko właśnie z powodu korozji. Tu mocowania wahaczy leciały, całe progi, nadkola z tyłu, podłużnice. Ten to mam całe szczęście, wszystko jest zdrowe w oryginale.
Czyli trzymamy kciuki, żeby w drodze powrotnej do Szczebrzeszyna nie zaczęło lać, bo dojedzie tylko pół kadeta.
Nie no, deszcz mu myślę nie straszny, zakonserwowałem mu profile woskami od środka i ma być w porządku, tylko żeby soli nie dotknął. <laughs>
Dobrze. Czym się zajmujesz w ogóle?
Ogólnie to jeszcze się uczę. Jeszcze się uczę i w zainteresowaniach to mam taką właśnie motoryzację, informatykę.
Powiedziałeś, że jesteś umysł ścisły i czekałem na to hasło informatyka, czyli jednak programista.
Nie, programista, programowanie mnie nie za bardzo interesuje, bardziej coś w stylu mechaniki mnie ciągnie.
Skoro lubisz się bawić w majsterkowanie, to pewnie czekasz na każdą kolejną usterkę, bo dzięki temu możesz podnieść maskę i coś podłubać.
Nie, no, szczerze mówiąc to aż tak nie, ale mało który mechanik też chciałby się podjąć pracy przy takim samochodzie, bo w mojej okolicy jest mało, mało ludzi, którzy mają jakieś pojęcie, żeby coś przy tym naprawić i właśnie idąc z tej strony, to sam muszę po prostu się uczyć czegoś, żeby zrobić to jak najlepiej, no nie, z danymi książkowymi, czy z pomocą mojego taty. Właśnie to tak doprowadziliśmy ten samochód do ideału i jeździ, i ma jeździć.
No i nie tylko jeździ, ale i przyciąga uwagę, tak jak mówiłem, wystarczyło, że wjechałeś do parku i już mieliśmy pierwszych zainteresowanych.
Jestem umysłem ścisłym, więc najchętniej to bym powiedział, że ten samochód prowadzi się tak sobie, przyspiesza tak sobie, hamuje tak sobie, ale to oczywiście te dzisiejsze standardy, bo w porównaniu do tego, co jeździło wtedy po drogach, czyli Polonezy, duże Fiaty, to ten samochód naprawdę przyspieszał. Hamował. Zresztą jak na dzisiejsze czasy też nie jest źle, bo tym się da normalnie wyprzedzać. Czy ciężarówkę, czy nawet dwie ciężarówki. To proszę wierzyć, to normalnie jedzie. Nie ustępuje w niczym osiągami od tych słabszych wersji nowszych samochodów.
Hamuje, no nie ma tragedii, ale szału też nie. ABS-u tu nie ma. Mimo że tu nie ma wspomagania, to kierownica też nie chodzi ciężko, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, przełożenie jest tu naprawdę spore. Ten samochód, no, troszkę płynie po drodze. W mocniejszych wersjach od 1.6 w górę był już montowany stabilizator z przodu, tak jak w tej wersji, dzięki czemu on już się lepiej prowadzi trochę w zakrętach, ale mimo to i tak trochę pływa. Za precyzyjny to on nie jest. Ale tak jak już wspomniałem, w porównaniu do Poloneza, to on się prowadzi jak przyklejony drogi. Z wyciszenia jest, mimo że on nie jest wyciszony, to jest w nim ciszej niż w nowej Hondzie Civic, zarówno w wersji manualnej, jak i CVT. Tak jak powiedziałem, jest to mój pierwszy samochód, ale jeździłem już wieloma samochodami, mimo młodego wieku i w tym samochodzie no nie jest źle. Jak na mój wzrost, na moją budowę ciała, to tu się siedzi naprawdę wygodnie. Można się tylko przyczepić, że jednak nie ma tej regulacji wzdłużnej kierownicy. Fotele są wygodne, prawdę mówiąc. Tym można spokojnie lecieć na daleką trasę. 1000 km dziennie też zdarzało mi się tym robić. Dwa razy. To nic mnie po tym nie bolało, ani lędźwie. Mimo że tutaj nie ma żadnej po prostu regulacji tego fotela, tylko wzdłużnie. Najprościej ten samochód byłoby porównać do Golfa dwójki, bezpośredniego konkurenta z tamtych lat, ale tym niestety nie jeździłem, więc wypowiedzieć się za bardzo nie mogę, jak to wyglądało. Ale prędkości autostradowe rozwija bez żadnego problemu i rozmawiać się da, nie trzeba do siebie krzyczeć, nie jest w nim głośno. Tak jak wcześniej wspomniałem, do setki ma gdzieś około 12 sekund ten silniczek. Ale to prędkość się troszkę inaczej odbiera niż czymś nowszym, no bo tutaj nie ma wygłuszeń, nie ma wspomagania, nie ma też ABS-u. Hamulce są takie... Znaczy, hamulce są takie sobie, ale wspomaganie tych hamulców to tutaj nie działa jak w czymś nowszym. Trzeba bardziej jednak troszeczkę ten pedał dusić.
Co lubię najbardziej wsiadając do starych samochodów? Oczywiście zapach. Zapach, który momentalnie przenosi w tamte lata, a że ten samochód jest no, praktycznie w oryginalnym stanie, to i zapach jest ten sam, oryginalny, tak jak kiedyś. I to jest pierwsze, co czujemy, wsiadając do tego samochodu. Jadąc nim, bo już zrobiłem parę kółek, oczywiście słychać, że wszystko pracuje, wszystko skrzypi i cóż, pozostaje to przyjąć i zaakceptować. Natomiast pod względem właściwości jezdnych, na początek trzeba od razu powiedzieć, ten samochód po 32 latach wciąż jest w jednym kawałku w oryginalnych częściach. I to jest coś, co sprawia, że cokolwiek się wydarzy za chwilę na drodze, czy podczas hamowania, czy podczas przyspieszania, czy podczas testu łosia, który Choć już zrobiłem tutaj parę takich manewrów, no troszkę się boję, bo samochód się mocno bardzo przechyla, do tego no brak wspomagania może być delikatnym też utrudnieniem, żeby to zrobić tak zamaszyście i w pełni, tak jak zwykle, ale powalczymy, sprawdzimy, damy znać. Ale niezależnie od tego, jeszcze raz, co się wydarzy w tych wszystkich testach, ten samochód już zasługuje na szacunek za to, że jest, dosłownie za to, że jest taki, jaki jest, w tym oryginalnym stanie, że przetrwał tak długo i wciąż się nie zdezintegrował. Jego lekkość czuć w zasadzie głównie na prostej i podczas hamowania, bo rzeczywiście prędzej nawet na prostej, jak dodajemy gazu, to niby 75 koni, tymczasem to jedzie, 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 jedzie i chce mu się jechać i fajnie przyspiesza i nawet fajnie brzmi. Silnik oczywiście wypełnia całą kabinę, aczkolwiek to nie jest brzydkie brzmienie, a poza tym jak już jedziemy ze stałą prędkością na średnich obrotach albo na niskich obrotach, to jest naprawdę fajnie wyciszony samochód. No pomijając tych parę plastików trzeszczących, ale poza tym naprawdę w dłuższej trasie to nie będzie auto męczące. Już to słyszę. Możemy też zrobić tutaj taki przy niższej prędkości, taki wstępny test łosia. Zobaczymy tak przy 40. Raz, dwa. No, będzie ciężko, ale okej. Prawdziwy po nawrotce zobaczymy do kamery, jak to pójdzie. Przy hamowaniu trzeba oczywiście uważać, bo mamy do czynienia... A, udało mi się. Przed chwilą zerwałem przyczepność, hamując, więc trzeba uważać, bo nie ma tu ABS-u. Samochód jest zawieszony dosyć komfortowo, w zasadzie chętnie informuje nas o wszystkich dłuższych falach na drodze, dlatego że chętnie do nich wpada i tak się dostojnie buja, kołysze. I to jest też moim zdaniem ok, a wpadając do drobnych nierówności, jakichś studzienek i tak dalej, o właśnie to, ten brak wspomagania teraz podczas manewrowania na parkingu jest może jednym z takich z dzisiejszej perspektywy trudniejszych do przełknięcia tematów. Poza tym myślę, że cała reszta jest ok. No i właśnie wpadając do drobnych nierówności, na drobne nierówności, czy właśnie do takich studzienek, nie najgorzej nawet spasowanych, mimo wszystko czujemy, że to wszystko pracuje, tak? I słyszymy, jak to zawieszenie pracuje, ale narzekać nie ma na co. Dobra, 50 za chwilę będzie najważniejszy test. 50, uwaga.
<laughs> Momencik, ja aż muszę to sprawdzić, bo nic się wielkiego nie wydarzyło. A to dlatego, że policzmy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Okej, tutaj jeden obrót, drugi obrót, trzeci obrót, <laughs> czwarty obrót. Prawie 4 obroty, no nie dziwne, że przy takim przełożeniu na kierownicy, jak ja zrobiłem te pół obrotu w prawo i w lewo, to przednie koła dalej jechały na wprost, więc ten test łosia nie był raczej niczym szczególnie trudnym, bo właściwie to pojechałem dalej prosto. Więc ja się w sumie cieszę, szczerze mówiąc, bo biorąc pod uwagę to, jak ten samochód się zachowuje, jak się tak nieco szybciej jedzie i się tak zacznie tego delikatnie szarpać, o tak jak jedziemy, o i tak zaczniemy robić, no to czuć, jak on się kładzie, więc może niech lepiej już tak zostanie. Podsumowując, no nie jest to dla mnie jakaś wielka niespodzianka. Oczywiście, że dobrze ten samochód pamiętam i z przyjemnością spotkałem się z nim ponownie po wielu, wielu latach. To był rok 98. Ósmy chyba, bo pamiętam, że pojechaliśmy z Dortmundu do Berlina na Love Parade. Tak, Love Parade! To była impreza. <laughs> I wracając, proszę bez komentarzy, i wracając, słuchaliśmy w radiu finału Mistrzostw Świata chyba w piłce nożnej. Więc miłośnicy piłki kopanej myślę, że momentalnie wyliczą dokładnie, którego to było, w którym roku. No i tak, i trochę się tym samochodem jeździło. Straciłem wątek, przepraszam, ale to jest takie troszkę bujanie w obłokach, kiedy jadę i przemieszczanie się w czasie. A teraz raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Taniec na drodze, na pożegnanie i nagrywamy podsumowanie. Ciekaw jestem, jaki wątek zgubiłem, bo coś mówiłem o jeździe w Berlinie, do Berlina i z powrotem Love Parade, że jeździłem tym samochodem długo. Ech, dziadku, dziadku, pamięć nie ta. Dobra, podsumowanie. Trochę się zgrzałem siedząc w tym samochodzie, bo cóż, tamte czasy klimatyzacja była wyposażeniem bardzo mocno opcjonalnym. Kiedy wysiadłem z auta, to Sebastian zapytał mnie, fajnie płynie, nie? Ja mówię, tak, fajnie.
Płynie podobnie jak czas, który coraz bardziej oddala nas od samochodów z tamtych lat i tym bardziej należy docenić zarówno egzemplarze, które wyglądają po tylu latach tak, jak wygląda ten egzemplarz, jak i ich właścicieli, którzy potrafią i chcą o takie auta dbać. Więc cóż, Sebastian, dziękuję, że przyjechałeś i dziękuję, że dbasz o ten samochód, że wygląda on tak, jak wygląda.
Szczerze mówiąc, to kupiliśmy go trochę jako taką zabawkę, z myślą, że może tu się wstawi 2 litry z GSI i będzie to fajnie jechało, takie niepozorne. No ale biorąc pod uwagę jego stan, to jednak go trochę szkoda i tak zostanie jednak w oryginale, bo to coraz mniej tego już jest, nie oszukujmy się, to 12 lat temu z dróg już zniknęło i to już nie powróci.
No cóż, niech to będzie podsumowanie tego filmu. Opel Kadett to już nie powróci. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!